Przeczytam Wam coś. Na Grand Theft Auto 6 obecnie czekają miliony na całym świecie. Wokół tej gry krąży wiele legend i plotek, które powstają przez bierność Rockstar. Twórcy, poza wzmianką, że pracują nad GTA 6, nie podali publiczności żadnych konkretów na temat nowego tytułu. W związku z takim działaniem Rockstar fani biorą sprawę w swoje ręce i sami zdobywają na różne sposoby informacje o GTA 6. Jeden z insiderów postanowił nawet zebrać wszystkie dostępne wiadomości w kupę, a następnie stworzył dokument, w którym opisał, co wie na temat długo wyczekiwanego hitu. Chcieliście materiał o GTA 6? No to będzie. To, co przed chwilą przeczytałem, to fragment newsa, który został stworzony 23 października 2023 roku, czyli całkiem niedawno. Pojawił się on na Onecie, a konkretnie na serwisie Esportmania, który został jakoś tam wpięty w przegląd sportowy. W sumie nie wiadomo dlaczego, ale okej. Aha, esport i sport to to samo przecież, nie? I dlatego wylądował on w końcu na Onecie, tam robi furorę, bo oczywiście jest tu nawalone słów kluczowych od groma. News nosi tytuł Lista broni w GTA 6 robi wrażenie. Dwa kłamstwa od razu w tytule. Nie znamy listy broni w GTA 6. My nawet kurwa nie wiemy, czy to się będzie nazywać GTA 6, ale do tego jeszcze przejdę. No więc dalej, przeczytajmy, co toż nam kolega napisał takiego. W 60-stronicowym dokumencie podzielił się on chociażby wiedzą na temat broni, które pojawią się w Grand Theft Auto 6. Rockstar w tej kwestii nie ma zaskoczyć graczy, gdyż większość uzbrojenia była już dostępna w poprzednich wersjach. Niemniej jednak są pewne nowości, z którymi warto się zapoznać. Kurwa, jakie nowości? Przecież my nie znamy żadnej listy broni. Come on. Tu jest wymieniona ta lista broni. Wyrzutnia rakiet, kij baseballowy, nóż, koktajl Mołotowa, granat dymny, myśliwski karabin snajperski to będzie nowość. Granat błyskowy to będzie nowość. Karabin maszynowy, karabin szturmowy, pistolet polimerowy to będzie nowość. Harpun, nowość. Mikro SMG, kompaktowe SMG, ciężki karabin maszynowy, shotgun, pompka. Ja bym tu jeszcze dorzucił taki zwykły pistolet, bo kurwa jestem przekonany, że on się w tej grze jednak pojawi. Dziwne, że ten autor 60-stronicowego dokumentu nie wpadł na to. Albo ten człowiek, który to napisał, po prostu ten pistolet pominął. No, też tak może być. Jeśli w GTA 6 znajdą się te bronie, to gracze, którzy grali w poprzednie wersje, będą wiedzieli, jak się nimi posługiwać. Yeah! Na liście możemy jednak też zobaczyć kilka nowości, które jeszcze nie pojawiły się w innych produkcjach z serii Grand Theft Auto. To jest cały news.
Oczywiście powstał, zanim w ogóle Rockstar ogłosił, że w grudniu, na początku grudnia, zakładam, że w pierwszych dwóch tygodniach pojawi się ten wielce wyczekiwany zwiastun GTA 6. Zwiastun tak wyczekiwany, że kiedy komunikat o Rockstara o tym, że w ogóle ten zwiastun się pojawi w grudniu, pojawił się na Twitterze, to sprawdzałem to sobie wczoraj wieczorem, on zrobił 156 milionów wyświetleń. To świadczy dość mocno o sile rażenia tej gry. No ale wróćmy do tego newsa, który zacytowałem na początku. Lista broni w GTA 6 robi wrażenia, tak jak powiedziałem, dwa kłamstwa już w tytule. Nie ma żadnej listy broni, to raz. Pewnej, tak? A tytuł sugeruje, że ta lista broni jest pewna. No i nawet my nie wiemy, czy ta gra się będzie nazywać GTA 6. To jest w ogóle ciekawostka, bo ja jestem przekonany, że ta gra się będzie nazywać GTA 6. Stawiam, że jakieś 95% szans, że ona się tak będzie nazywać. Pismacy też stawiają, że to będzie GTA 6, bo chodzi o frazę, tak? Wszyscy chcą się podpiąć pod frazę, żeby nie zginąć. Teraz fraza GTA 6 jest popularna, więc oczywiście wpina się to GTA 6 wszędzie. Ale w sumie Rockstar nawet nie powiedział, że to jest GTA 6. Powiedział, że to jest następna odsłona serii Grand Theft Auto. I tyle. Nigdy w komunikacji nie było informacji, że jest to GTA 6. Zdziwiłbym się, gdyby ta gra miała podtytuł, ale z drugiej strony dlaczego nie? Być może coś zrobią z literkami VI, czyli rzymskim 6, może, Vice City w końcu, nie? Więc kto wie, kto wie. No ale wróćmy do tego głównego zagadnienia. News jest tylko przyczynkiem do mojego krótkiego komentarza tak naprawdę. Wiecie co? Ja mam nadzieję, że jak ten zwiastun się w końcu pojawi, na jego końcu zobaczymy dwa słowa i będą to słowa out now. Wiecie dlaczego? Bo kurwa nie mogę czytać tego gówna, które jest produkowane na temat tej gry w sieci. Strasznie mnie to wkurwia. Zaczynam blokować serwisy growe, które produkują takie gówno treści. Nieważne jak one się nazywają, czy są duże, czy małe, bo po prostu nie mogę tego wytrzymać. Nie mogę wytrzymać tworzenia newsów z dupy, traktowania plotek jako pewnik i tak dalej. To samo dotyczy zresztą imion głównych bohaterów. Jason i Lucia, my je znamy z tego leaku, który był jakiś czas temu. Wtedy wyciekło dużo fragmentów rozgrywki z prototypu GTA 6. I wtedy właśnie dowiedzieliśmy się, że ci bohaterowie, kobieta i facet, nazywają się Jason i Lucia. I nie zdziwiłbym się w sumie, gdyby Rockstar zmienił te imiona w pełnej wersji gry i nie wiem, koleś by się nazywał James, a laska Laura. I co wtedy? Te wszystkie newsy, które traktują to już jako pewnik, bo do tego piję. Wyszliśmy spoza sfery plotki. Nikt już nie podkreśla, że to spekulacja, że to jest plotka. Tylko w tytułach walą do nas już takie pewniaki, że tak właśnie będzie. Nawet w tym newsie, który zacytowałem, czyli lista broni w GTA 6 robi wrażenie, prawdziwe jest tylko pierwsze zdanie w lidzie. Mimo że od premiery GTA 5 minęła już ponad dekada, to dalej nie mamy żadnych informacji od Rockstar na temat następnej części Grand Theft Auto. Tutaj nie wciśnięto GTA 6, napisano, że nie mamy żadnych informacji. To po kiego grzyba tworzyć listę broni w GTA 6, skoro są to wyłącznie spekulacje? Czy ja mam problem z plotkami? Żadnego. Czy ja mam problem z insiderami? Też nie mam. Powiedzmy, że jest kilka osób faktycznie w sieci, która sporo wie i sprzedaje te informacje na Twitterze na przykład, ale jest też cała masa ludzi, która próbuje po prostu na tego typu kontencie zrobić zasięgi i właśnie oni zdradzają info. Wiecie co, ja też jestem insiderem i powiem Wam, że w grudniu wydaje mi się, że na Game Awards będzie trailer nowego Dooma. Czy ja to skądś wiem? Nie. To jest moja spekulacja totalna. Tylko ja Wam powiedziałem już o tym w którymś filmie wcześniej, że ja tak podejrzewam, że 30. urodziny Dooma skończą się tym, że nowy Doom zostanie zapowiedziany. Czy mówię Wam, że tak będzie? Nie. Czy mówię Wam, że ja to skądś wiem? Nie. Oni też nie mówią, że mają dobre źródła i tak dalej. Oni podają informacje jako pewnik. Tutaj mamy trochę inny przypadek, bo po prostu jakiś fan stworzył, zakładam, ten 60-stronicowy dokument. Nie podano linka do niego oczywiście, bo czemu miano by podać, skoro z 60-stronicowego dokumentu można jeszcze zrobić z 10 takich newsów, nie? Wystarczy go przejrzeć dalej, może pojawi się jakaś inna lista, na przykład samochodów, nie? Powiedzmy, że Infernus będzie, jestem insiderem, mówię Wam, że Infernus będzie w GTA 6. No. Mam nadzieję, że po prostu ta gra wyjdzie na drugi dzień. Oczywiście to jest nierealne. Nie ma żadnych szans, żeby GTA 6 ukazało się dzień po publikacji pierwszego zwiastuna, ale chciałbym, naprawdę bym chciał. Dlatego, żebym nie musiał czytać takiego gówna. Powiedziałem w podcaście u Dapita, że mam problem z mediami obecnymi, bo tworzą masakrycznie dużo gówno treści. Liczy się fraza, a nie to, co masz do przekazania. Z byle czego jesteś w stanie zrobić newsa. Dzisiaj się przepisuje, robi się tematy na szybko. Nie wiem, ktoś stwierdza, ty zrób mi newsa o GTA 6 i potem taki człowiek robi takiego newsa o GTA 6 na bazie jakiegoś 60-stronicowego dokumentu, do którego nawet nie podpięto linka. Sprawdziłem to specjalnie, więc jak link się pojawi, to wiedzcie, że ktoś się zorientował i go dopiął. Co ja myślę o ewentualnej szóstce? W sumie to się trochę cieszę, bo ja się cieszę w ogóle, jak Rockstar robi gry. <laughs> To się rzadko zdarza ostatnio, bo GTA 5 wyszło 10 lat temu, Red Dead Redemption 2 wyszło w 2018 roku, teraz minęło 5 lat, całkiem niedawno. Więc tak, cieszę się, że Rockstar wydaje grę. Czy jestem nahypowany? Nie, bo w sumie nie mam czym.
Ja nic o tej grze nie wiem, ja nawet nie wiem, jak ona się nazywa, nie wiem, co w niej będzie. W sumie te leaki, które kiedyś były, już jakiś czas temu, też zlałem. Coś tam obejrzałem, poczytałem coś na GTA Forums, bo to jest w sumie jedyne miejsce, które jest dla mnie źródłem jakichkolwiek informacji o GTA, nie serwisy growe, nie ci, co przepisują między innymi z GTA Forums, tylko właśnie to forum. Bo tam siedzą ludzie, którzy faktycznie grzebią w kodach stron internetowych, spekulują, ale nikt nie traktuje tych rzeczy jako pewnik. Wszyscy twierdzą, że albo są to plotki, albo spekulacje. Można coś na bazie tego typu informacji próbować wynieść, ale nie przedstawiać ich ogółowi, że to jest pewne. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta gra wcale nie musi nazywać się GTA 6. Może. Nie mówię, że nie. Tak jak powiedziałem, 95% szans na to daje, że to będzie GTA 6. Po prostu. Ale tak samo z tymi bohaterami. Niekoniecznie muszą nazywać się Jason i Lucia, chociaż jeżeli zostało już masa zrobionych linii dialogowych do tej gry, to zakładam, że tak właśnie nazywają się bohaterowie. Ale nigdzie nie mówię, że tak będzie, bo ja tego nie wiem. I nie wiedzą tego też ci wszyscy, którzy klepią te gówno treści w sieci. Ktoś zapytał w komentarzach, czy ja uważam, że GTA 6 będzie większym hitem niż GTA 5. Myślę, że tak. Ta branża cały czas rośnie. Coraz więcej ludzi interesuje się grami komputerowymi, coraz więcej ludzi interesuje się tymi mainstreamowymi grami. Pokazał to też dobrze Cyberpunk. Gdyby Cyberpunk ukazał się w 2013 roku, prawdopodobnie takiego szumu, jaki stworzył. Mówię przed premierą, nie po, bo po to wiadomo. Takiego szumu by nie było, więc siłą rzeczy, no ta gra musi być większa od GTA 5. Myślę, że nawet będzie lepsza. Nie mam żadnych danych, ale tak podejrzewam, głównie dlatego, że wierzę w Rockstara, bo Rockstar cały czas podnosi poprzeczkę. Ta gra będzie wyładowana detalami, może nawet będzie ich więcej niż w Red Deadzie, chociaż tutaj mam takie wrażenie, że nie, bo GTA jest dużo szybsze niż Red Dead Redemption. Tam więcej rzeczy można pokazać tylko dlatego, że ta rozgrywka jest powolna. Chciałbym, żeby to było Red Dead Redemption 3, no ale trudno mieć żal. Jak Rockstar ma do wyboru GTA albo Red Deada, to sorry, będzie robić GTA. Tak naprawdę jestem ciekawy, co się stanie z trybem online, bo chyba możemy uznać, że będzie jakaś próba odświeżenia tego trybu. Bardziej mnie zastanawia, czy zostanie stworzona nowa odsłona trybu online, czy po prostu ten tryb, który już jest i ma masę kontentu, bo przecież Rockstar cały czas pompuje GTA Online, zostanie rozbudowany. Nie wiem, może tak jak Counter-Strike albo coś takiego.
To jest w zasadzie jedyna kwestia, która w jakiś tam sposób mnie zastanawia. Singiel spodziewam się, że będzie dobry. Chciałbym kampanii, która będzie, znaczy całej fabuły, która będzie bliższa GTA 4 niż GTA 5, trochę poważniejsze tony, może tak właśnie jak w Red Deadzie, bo Red Dead ogólnie jest dużo bardziej poważny niż seria GTA. Więc gdyby zrobiono scenariusz, który jest bliższy GTA 4, byłbym chyba bardziej zadowolony. Niemniej nic o tej grze nie wiemy. Nie wie o tej grze nikt nic poza samym Rockstarem. Zobaczymy zwiastun, pewnie nie będzie długi. Na GTA Forums zostanie zapewne rozłożony na czynniki pierwsze. Takie inicjatywy lubię. Nie lubię tworzenia gówno treści na bazie odkryć fanów i robienia z plotek informacji pewnych. Strasznie mnie te gówno treści wkurwiały w golu i cieszę się, że nie mam nic wspólnego z dzisiejszymi mediami, że nikt nie będzie mnie łączył z takimi treściami i twierdzić, że odpowiadam za tworzenie clickbaitów, bo to są tak naprawdę clickbaity. Ten materiał nazywa się GTA 6 w cudzysłowie, nie dlatego, że nie wierzę w to, że ta gra się będzie nazywać inaczej, tak jak powiedziałem, 95% szans, że będzie to GTA 6, tylko dlatego, że faktycznie nic o tej grze nie wiemy, nie znamy nawet jej tytułu. Ja się będę do nowego GTA pewnie w przyszłości wielokrotnie odnosił, będę tworzył jakieś materiały na ten temat i pewnie jeszcze przed premierą, ale będę raczej bazować na ciekawych informacjach i podkreślać, że są to spekulacje i plotki, a nie, że tak faktycznie będzie. Mam nadzieję, że premiera będzie w miarę szybko, że nie będziemy musieli czekać, nie wiem, półtora roku, bo tak było z Red Deadem drugim, który miał dwie poważne obsuwy, a miał ukazać się dużo, dużo wcześniej, a ukazał się w rzeczywistości prawie chyba półtora roku po pierwszej zapowiedzi. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę, dziękuję swoim patronom, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite. Listę właśnie tych patronów widzicie na ekranie. Jeśli ktoś chciałby do tych patronów dołączyć, to link znajdziecie w opisie. To wszystko, co mam do powiedzenia na dziś. Sorry za trochę wulgaryzmów, ale po prostu rzecz mnie irytuje na maks. Tak naprawdę ten materiał chciałem nagrać dzień po tym, jak to przeczytałem, ale wtedy miałem inne rzeczy na głowie i jakoś tak wyszło. W międzyczasie Rockstar zapowiedział, że będzie ten zwiastun. No i jest to dobra okazja. Tyle na dziś. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich. Hej!